I ruszamy. Rozpakowanko. Generator PEZAL P G jedenaście tysięcy E myślnik E trzy. Instrukcja, kluczyki, akumulator niepodłączony do podłączenia. A co tutaj w instrukcji? Podstawowe rzeczy, zaraz to przeczytamy. O, i proszę, nawet schemat elektryczny. Rzadkość w tych czasach. No cóż, rozbierzemy go. Dołożymy mu zestaw transportowy i zobaczymy, jak to będzie. Samo to maleństwo waży bagatela osiemdziesiąt dziewięć kilo, więc nie do ruszenia. Jako ciekawostka potrafi mieć na jednej fazie osiem kilowatów lub osiem i pół na trzech. Ja akurat w domu nie mam konieczności używania trzech, więc spokojnie mógłbym korzystać z tego gniazda. No i zaraz ciąg dalszy po rozpakowaniu. No i mamy już rączki przykręcone. Składają się o, w ten sposób. Tutaj już stopki przednie i tu jeszcze kółka. I ściągniemy z tego paskudztwa i będziemy zalewać olejem. No i mamy cały skręcony. Kółka są już fajne, szerokie. Wygodnie to jedzie, nawet jedną ręką można spokojnie przetransportować. A tak jak wspomniałem, no jest to osiemdziesiąt dziewięć kilo żywca. <clears throat> No teraz to już pozostało zalać olejem i paliwem. I zrobimy ciach. Ech, nowka sztuka. No i zobaczymy, co on potrafi.
Zbiornik napełniony dziesięć litrów. Pojemność pełna to jest dwadzieścia pięć. Tutaj faktycznie mniej niż jedna druga. Olej zalany. Tu wszystko powyłączane. Akumulator podpięty. Ale pierwsze uruchomienie zrobimy z szarpaka, żeby nie męczyć akumulatora. Nie wiem, w jakim on jest stanie. Także paliwko, ssanie. Niech chwilę pozlatuje i będziemy odpalać. No i tak generator działa. W tej chwili tu na wyświetlaczu może słabo widać, pokazuje napięcie U dwieście trzydzieści dwa wolty. I po przekręceniu na siłę czterysta pięć. No i dobra, zatrzymamy. Ole klekocze. Zatrzymaliśmy go i zobaczymy teraz, jak pójdzie ze startera elektrycznego. Chlast. W sumie elegancko. W tej chwili zakręcę mu paliwo, niech sobie wypsztyka, żeby nie zostawało nic w gaźniku, a w następnym filmie postaram się zrobić jakiś test na obciążenie.
To, co pokazywałem, to jest ssanko, które trzeba wyciągać przy pierwszym zimnym uruchomieniu. On powinien chwilę pochodzić, ciekawe jak długo. No to jest dosyć duży silnik, bo to jest silnik pięćset centymetrów sześciennych. No i niesamowitym jego atutem jest to, że może z jednego gniazda dwieście trzydzieści woltów dawać um, osiem kilowatów, a z gniazda siłowego osiem i pół. O, i teraz już słychać, że paliwo się wypala, zaczyna klekotać, nierówna praca. Także tak to wygląda. Pierwsze wrażenie pozytywne, ładnie się udało skręcić, a wszystkie elementy były. No i wystartował bez, bez pudła. Bałem się go szarpać e, akumulatorem, więc z szarpaka poszedł, ale pięknie ruszył, bez żadnego ale. I tak to cudeńko wygląda. Jak już nie ma paliwa, to mu damy spokój. Tu trzeba poprawić, żeby tak nie trajkotał. Pierwsze uruchomienie za nami. Teraz zostało zrobić test pod obciążeniem. Tak jak wspomniałem, ja akurat nie potrzebuję mm, trzech faz, ale jak są, to bardzo miło. Takie podłączymy do, do, do instalacji domowej. Jego zadaniem będzie zasilanie w przypadku awarii. Przede wszystkim chodzi o pompę ciepła, bo wcześniej miałem mały agregat dwa i pół kilowata, a w tej chwili a, no, pompa ciepła a, przyłączeniowa trzy kilowatogodziny plus dwa kilowatogodziny grzałka, czyli pięć w najgorszym ekstremum. A przy jego możliwościach jest jeszcze spory zapas, także jeszcze jakiś tam komputer będzie można włączyć, delikatne oświetlenie. No droga to będzie wprawdzie zabawa, bo przy zużyciu około dwa i pół litra przy maksymalnym obciążeniu na godzinę pracy to sporo, ale, ale chociaż na kilka godzin na jakieś awaryjne sytuacje nie trzeba się martwić o lodówkę, o, o jakieś tam potrzebne sprawy. Prąd będzie. Także serdeczne dzięki. Następny film postaram się zrobić już jako obciążenie. Dzięki za uwagę.